Gluta użyjesz tutaj, no użyj gluta, żebyś się uleczył.
Czekaj za chwilkę. Za górką.
Bo strefa już. Dobrze. I weź go od razu. Pięknie. I teraz idź. Full do przodu, jak wejdziesz w tą górkę szybko, bo nie masz czasu, gościu.
Na samą górę mam wejść.
Biegnij. Nie, po prostu do przodu, już do strefy teraz. No, musisz tak iść przez tą górę. Do przodu cały czas, tak, do strefy, pięknie, no.
Tak?
Masz trochę maców. I teraz się słuchaj mnie, błagam, jasno, musisz mnie słuchać serio. Ja, no idź, dobrze. Do lewej.
Dobra, niech będzie.
Do prawej, do prawej. Nie, nic, nie, nie, nie masz czasu, chłopie.
Duża patka.
Dobra, top 4. Wszyscy są prawie sam na sam, tylko jeden jest duo. Okej, musisz tutaj jakoś spaść. Ja bym użył i spaść.
Na tyrolką? Tyrolką?
No, użyj i spaść. No. Dobrze. Chodzi. I teraz idziesz? Cała full.
Macie, co?
Macy, macy. I skrzynkę. Nie, już nie, nie kop, nie kop, nie skrzynkę wiesz. Lewo, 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 lewo.
Widziałem go.
Szybko, szybko. Bierz te małe potki. Dobrze, no, no, no. Biegnij. Do strefy. Tak, do prawej, no pięknie. Nie kop, nie kop już, nie kop. I bez głupiego używania tych maców, tylko dwa boksy. Nic więcej. Kumasz?
Mhm.
Dobra, i kamp. Stój. Na kucku. Na kucku. Zobacz, i czekaj, i czekaj. To jest tyrolka, nie?
Słyszałem tyrolkę.
Też. Mam lagi trochę.
O kurde, patrzę strefę.
Koło ciebie gdzieś jest medalion. Weź zobacz do lewej. Zobacz do lewej. Tam nikogo nie ma, nie? Patrz cały czas tam. Do prawej. Zobacz szybko prawo. Do góry, do góry. Dobra. Do góry, do góry, do góry, do góry. Zobacz. Czy tam nie ma nikogo na górce. Zobacz. Mogą być.
Nie ma, nie ma.
Mogą być. Zostałeś top 3. Biegnij do lewej, do lewej, do lewej, tu, do lewej. No, no i przy przewodzie, no. Full bomba. Biegnij, full, full, full. Teraz się nie zatrzymuj. Nie zatrzymuj się, biegnij. Widzisz gościa? Gość tak jest na górce. Nie może wyjść.
Widzę go, no.
Strzelaj do niego, strzelaj do niego, strzelaj na tego górce, nie tu!
Kolaps? Nie.
Pod tobą! No co ty robisz? Tu jest gościu, no.
Jakiej górce?
Ja, no i masz. Nie no.
Jakiej górce?
Po co ty strzelałeś do nich? Przecież oni teraz wiedzą, gdzie ty jesteś.
No to jest jedyna górka, która tu jest, debilu ty jeden.
No. Ale po co do nich strzelałeś? I po co ty jesteś w strefie?
No bo każesz mi strzelać na górce, to strzelam. Czego ty nie rozumiesz?
Nic nie powiedziałem strzelać, tylko zobacz, że jestem w strefie, ty downie. Ty jesteś takim botem. No leć szybko. O Boże, z kim ja gram?
Dobra, no i chciałem się tego.
Ja pierdzielę, ja ci tak wykierowałem.
Ja bym tego nie przeżył. Każesz mi strzelać do typa na górce, ty jesteś jakiś, nie wiem.
Ale byś miał top 2. Byś miał top 2. Ja ci nic nie powiedziałem.
Nienormalny.
Gostek był na górce.